Hiszpania.
Portugalia.
Portugalia.
O tym, które z państw reprezentować będą w trakcie Parady Schumana uczniowie włocławskich szkół, zadecydowano podczas dzisiejszego losowania, które odbyło się w Urzędzie Miasta.
Pomaszerujemy przez ścisłe centrum, czyli przez Plac Wolności, dojdziemy na Plac Grodzki. Po tej zeszłorocznej przerwie doszliśmy do wniosku, że potrzeba dalej fajnie mówić o Unii, potrzeba pokazywać, że Polska stanowi bardzo ważny element Unii Europejskiej i tak troszkę taki mały eksperyment. Doszliśmy do wniosku, że samo przejście, sam przemarsz to za mało, że parada winna się skończyć festynem europejskim.
Parada połączona z festynem europejskim to tylko część z działań, dzięki którym młodzi ludzie mają szansę poznać inne kraje Europy.
Myślę, że to jest dobry sposób, żeby w ramach fajnej zabawy zdobywać wiedzę o danym kraju i na pewno jest to atrakcyjniejsza forma niż siedzenie w ławce i słuchanie czy czytanie na temat danego kraju. A jednocześnie przy tej otwartości całej Europy wzbudzenie zainteresowania potwierdzi starą tezę, że powinniśmy znać sąsiadów równie dobrze jak samych siebie.
Święto Europy obchodzone będzie we Włocławku 8 maja. Uczniowie zaprezentują wówczas język, kulturę, kuchnię i architekturę wylosowanego dzisiaj kraju. A to stanowi nie lada wyzwanie. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.